Już za chwilę World of Winx w Teletoon Plus. Przygotujcie się na niesamowity, totalnie odjechany nowy serial Przygody Rockiego i Super Chtosia. Premiera jutro o 14:35 w Teletoon Plus.
Cry babies, cry babies, magic tears.
Zobacz, przekroczyły magiczne drzwi.
Tam jest tyle laleczek.
Mieszkają w skrzydlatych domkach pełnych akcesoriów.
I płaczą niebieskimi łezkami.
Cry babies.
Co wyróżnia kapitana z tłumu zwykłych śmiertelników? Męski żel pod prysznic i dezodorant Old Spice Captain. Twój zapach przetrwa najbardziej szalone wyprawy. Iha! Zapachnij im w pamięć.
Piękno ma wiele twarzy, tak jak ty. Wyraź siebie z serią Caro and Straight Confidence. Bądź pewna siebie w każdym wydaniu, bo nikt nie jest tobą tak jak ty. Remington.
Sponsorem programu jest wydawca magazynu Winx Club.